Cześć! W tym odcinku mamy już nowego zadymiarza. Pana Stoła.
Właśnie przed chwilą.
Odblokowaliśmy, więc dlatego oglądajcie czwartą część. Ale jeszcze nie, nie wyszło na kanał, tak jak samo jak to, więc nie możecie nic oglądać, więc nawet mnie nie słyszycie. Ale dobra, nieważne. Zaraz wejdzie. Wybieramy Stu, bierzemy na solo.
Właśnie tak. No kilka rundek sobie może zagramy.
Tak, wbijamy Stu do piątej rangi.
No i później na kanał wysyłamy.
No, później na kanał. Albo w sumie oni będą to widzieć już z kanału dopiero.
No.
Ale Stu jednym strzałem ładuje ulta, co jest bardzo spoko.
No to fajnie.
Mi się podoba.
To jest super. To ja on miał trochę krótkiego takiego, ale to zawsze coś daje na, na zadymie jest dobrze. Tu podobno. I z tyłu ten to jest fajne.
Kurde, ale to zlamiłem. Kurde, a ta Jackie nie umie grać w ogóle.
No.
Powiem szczerze, że ta Jackie nie umie grać.
No i pięknie. No do, dobra, pięknie. Ładnie.
Dobra.
No nie umiałem.
Dobra, El Primo.
El Primo is here.
Primo.
No ładnie, on robi fajnie tych ultem jak na blisko, nie?
No, ale dostał mocno, bo dwa tysiące już ma.
No. Ja cię. dziesięć tysięcy. To prawie jak mój kolega, nie?
No.
No. On ma dziesięć tysięcy ile?
Y. Dobra, bierzemy jeszcze soczek i to będzie prawdopodobnie już win. Dobra, zabieramy kolejny soczek i czekamy na środku, bo na środku się najwięcej soczkuje.
Hmm. Ale wiesz, że on jest na ośmiornika.
No wiem, ale ja mam je.
No dobra, łatwo, łatwo, łatwo. E, od razu pierwsza ranga wbita.
Druga już mamy.
No.
Dobra.
Tu ładnie, czekaj, ile mój kolega ma, czekaj.
Ale tu ci się wyświetla dziesięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt sześć.
No tu. No to nie aż tak dużo, nie?
No, my mamy dziesięć tysięcy jedenaście.
No.
Wczoraj robiliśmy challenge, że nie śpimy do której?
Do chyba piątej.
Zaraz tu za... Nie do piątej. Nie, wczoraj robiliśmy challenge, nie spaliśmy do pierwszej w nocy.
No.
I potem się położyliśmy, bo już nam...
No, bo nie mogliśmy, ja też już.
Bo już nam kazali.
No się jeszcze.
Wredni dorośli.
<laughs> Ole skrzynek.
Dobra, Ems, Ems, podjeżdżaj. Podjeżdżaj ją.
O ja cię.
Hmm.
Dobra, nieważne.
Dobra, ale, ale i tak coś jest.
No, zawsze. Dobra, szósty.
Stół. Spoko, stół mi.
No jeszcze chwila i będzie.
Stół mi, stołem mi się fajnie gra.
No mi też super. Teraz tak.
Dobra, ja jeszcze potem i ty. No i chyba będziemy kończyć ten odcinek, bo...
No.
Dobra. Ticzek, panie Tiku, dzień dobry. Ma pan może małe bobry?
Mhm.
Ewidentnie nie.
Można rozwalać skrzynki. No to fajnie tak jest. Bo to jest fajne w Stu, że jak on używa ulta, to właśnie takie jest.
No to, to podpala typa.
No, no to jest fajne.
O, no raczej to już będzie win.
No, będzie win. Będę speedy win, speedy win, czy jak to tam się pierdzi. <laughs> Ulta szelka ma, nie. E, nic ci nie zrobiła tym ultem.
No właśnie.
Stu.
W przeciwieństwie do mnie.
Dobra, no, no i dobrze, dobrze. jedenaście kubków. Moja ulubiona liczba.
jedenaście dupów. Chodź tu, Primoses.
El Primo is, is nic.
No, El Primos. I się zabiłeś.
Is nic.
No gdzie jest moje wielkie starcie barkany? Tu na kogoś. pięć minut. Dobra. Nawet już tego nie trzymam.
<laughs>
Mhm. O, możemy wam pomówić, nie wiem, o jakichś ciekawostkach. Wiecie, że kiedyś, jeżeli graliście na botach, dało się mieć gadżet Stu, na przykład, załóżmy, tak? I na przykład, a grać bólem? No, tak się dało.
No, coś takiego.
Dobra, chodź tu, Derku, głupi srelku.
Dobra.
On ty się już spalisz.
Ha, ładnie.
<laughs> Spalił.
To jest fajne w Stu, ale denerwujące u innych graczy.
No mi też. No tak, dobra.
Dobra.
Ostatnia gierka i będziemy kończyć odcinek, bo będziemy musieli to wrzucić.
No, trzecia ranga. No właśnie, a to nie mogą być aż takie długie filmy.
No, w sensie mogą być, ale nie chcemy was zanudzać.
No ale no właśnie, bo o jacie. Jess, dobra, dobra, Jess. Dobra, podjechałem Jess. Ładnie. Ma fajną emotkę.
To?
No Stu.
No stół, wiem, że ma fajne, mi się podoba. Emoticon. Stół, stół. No już się przesunąć, żeby się szybciej przesuwać. Wihu, wihu. Ale Stu to jest... On się spali.
Hehe.
Hehe, hehe.
O nie, zlagowało. Dobra jest. Żyjemy.
<laughs> Albo nie.
No nie, <laughs> jednak nie, jeszcze od strefy zginiemy.
<laughs>
Dobra, dobra.
Pif, paf, pif, paf, pif, paf.
<laughs> Bitwa.
Pif, paf, jak kolcik. Dobra. Laguje.
Nie, nie ma już lagów.
No teraz już nie, ale wcześniej. Dobra.
No, no, no.
Trzech zadymiarzy. Colt, Colt, ja mam dziewięć, Colt, Colt, dobra.
Ja mam dziesięć. Colt, colt, colt. Ja mam...
Teraz Brock, Brock, Brock. Ja mam dziesięć Brocku. No ładnie. Po prostu tak użył ulta, a ja wbiegłem.
O, teraz mam dwanaście. Dobra. Będziemy kończyć.
No.
Dobra. To jest...
Czwarta ranga. To może jeszcze ty raz zagrasz, bo będzie tam.
Nie, nie. Żeby było sprawiedliwie.
Dobra.
Pa, kończymy.
No cześć.